Cześć wszystkim, tu Magda, witam się z Wami drugi raz w tym samym odcinku. Chyba po raz pierwszy w historii tego kanału nagrywam drugi raz odcinek i do tego test na żywo, który ma na celu przetestowanie kosmetyku po raz pierwszy. No ale tak wyszło. Dzisiaj będę testować Taft Curl, jest to Styling Balm. Jest to balsam, ale tak naprawdę ma bardzo wysoko w składzie polimer, który odpowiada za utrwalenie. Jestem bardzo ciekawa, jak ten produkt się sprawdzi na moich włosach. Już raz go wypróbowałam właśnie w pierwszym odcinku, ale powiem Wam szczerze, że po prostu nałożyłam go za dużo i w ogóle miałam 2 dni temu kiepski dzień. I mimo tego nagrałam odcinek i ciągle powtarzałam, tylko żebym nie nałożyła za dużo produktu, ponieważ podczas mycia jedną marką, marką Cantu, nałożyłam za dużo stylizatora. Też do końca nie powiedziałam o wszystko, o co mi chodziło w tamtym odcinku i niektórzy z Was odebrali to w taki sposób, że pocieszałam się kiepskim efektem na głowie. No ale to już tam zamknięty temat. Teraz zależy mi na tym, aby skupiać się w 100% na odpowiedniej ilości włosów, nie żeby dokładać i jeszcze raz dokładać i jeszcze raz, bo może za mało. No bo to nie ma sensu, muszę sobie ustalić jakąś taką ilość mniej więcej, żeby to miało ręce i nogi, bo faktycznie w pierwszym odcinku przedobrzyłam i te włosy to już nie były suchary, to po prostu był beton, który ciężko było odgnieść, włosy były ulizane. Ale przynajmniej dzięki temu odcinkowi wiem, że skręt będzie, że ten balsam, mimo tego, że ma balsam w nazwie, to może się sprawdzić jako stylizator, a nie jako odżywka bez spłukiwania. Ale przejdźmy do informacji na temat tego produktu. To jest nowość w Rossmannie. Można kupić ten balsam za 18,99. Jego pojemność to 150 ml. Natomiast jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy naprawdę bardzo różne składniki i jest ich dużo. Mamy glicerynę, emolient, następnie polimery i tak naprawdę konserwanty mieszają się z emolientami i emulgatorami. Mamy sporo składników zapachowych, składników kompozycji zapachowej. Mamy też antystatyki, które zapobiegają elektryzowaniu się włosów. Skład naprawdę jest zacny, patrząc na produkt stylizujący, więc tutaj naprawdę jest bardzo pozytywnie. I jeśli chodzi o zapach, to dla mnie Taft Curl, może powącham jeszcze raz, <laughs> to jest taki bardzo kwiatowy, słodki zapach, ale taki, ta słodycz nie jest taka przesadzona, bardzo czuć kwiaty, I bardzo to mi przypomina szampony i odżywki marki Garnier Fructis. Zwłaszcza pamiętam w dzieciństwie te takie pierwsze szampony i odżywki tej marki, to zawsze był taki ekstra zapach. No i ten jest on dość intensywny, więc tutaj od razu uprzedzam. Wyobrażam sobie, że osoby, które są przeczulone na intensywne zapachy, no to tutaj mogą mieć taki delikatny problem być może z tą wonią, ale no mi osobiście się bardzo podoba, bardzo lubię takie zapachy. Także z wielką przyjemnością mi się go nakładało za pierwszym razem i teraz też będzie. Jeśli chodzi o opakowanie, to bardzo przyciąga wzrok, ma się ochotę sięgnąć po ten produkt i wrzucić do koszyka. Tutaj jednym słowem mówiąc, piękne różowe opakowanie, bardzo kobiece, też mi się podoba. Przed użyciem tego produktu czytałam opinie w internecie i były naprawdę różne, bo ten balsam już był dostępny za granicą. Chyba z jakimiś takimi delikatnymi zmianami w składzie, ale chyba takimi nieznacznymi. No i powiem Wam, że były zarówno pozytywne, jak i negatywne opinie, więc tym bardziej było to ciekawe i tym bardziej byłam ciekawa efektów. Dobrze, to ja idę myć włosy i widzimy się zaraz. Moje poprzednie mycie było pechowe. Użyłam też tam Squeaky Clean Hairy Tale Cosmetics, helatujący szampon, bo było to moje pierwsze mycie po ostatnim farbowaniu. Także dzisiaj raczej postawiłam na emolienty głównie, chociaż humektanty też się znalazły. I jeśli chodzi o odżywkę do mycia, to nałożyłam Isanę, olej arganowy i już wykończyłam tą tubkę. Jeśli chodzi o szampon, to użyłam Pharmaceris, jest to szampon o średniej mocy działania i pod czepek i ręcznik nałożyłam Hairy Tale Cosmetics Liquid Gold. No i teraz wypłukałam całe włosy, rozczeszę je. Niezmiennie używam szczotkę Curl Glider i nakładam bohatera dzisiejszego odcinka. No, konsystencja jest taka bardzo, wiecie, kleista, przypomina zdecydowanie bardziej krem niż żel, no taki typowy balsam, tak? Najpierw nakładam balsam metodą Praying Hands, czyli rozkładam produkt na długości. Jeszcze jeden.
You and me only see us in our dreams. I'm outside.
Nakładam ostatnią ilość i potem to wszystko wygnieciemy.
If you and me only see us in.
Przed jeszcze raz rozczeszę włosy. Jak widzicie, tutaj próbuję takiej nowej metody, aby się upewnić, że mimo trzech ilości nałożonych, to chcę, żeby ten stylizator był w każdym miejscu na głowie.
W ogóle nakładanie tego balsamu jest dość problematyczne, dlatego że ciężko jest wyczuć na włosach, czy tego produktu jest wystarczająco, czy też nie. Myślę, że to też była taka przyczyna, no, przez którą po prostu przesadziłam za pierwszym razem. Czy jestem pewna, że nałożyłam odpowiednią ilość? Nadal nie. Nałożyłabym jeszcze więcej, ale nie chcę przesadzić. Na końcówki nałożę Anwen Happy Ends, jest to płynny olejek. Nic więcej nie pozostaje, jak teraz wysuszyć włosy. Widzimy się zaraz. Słuchajcie, moje włosy są jeszcze trochę mokre, ale już nie zdążę ich dosuszyć. Jeszcze tylko na końcówki nałożę olejek. Powiem Wam, że od razu jak nałożyłam mniejszą ilość, to widzę różnicę, bo jest objętość i te włosy nie są na końcówkach takie wykrzywione, tylko wszystko jest ładnie skręcone, więc to mi się bardzo podoba. Jeszcze dogram się jutro rano i pokażę Wam, jak włosy wyglądają po jednym dniu, ale jest różnica i na pierwszy rzut oka powiem Wam, że efekt bardzo mi się kojarzy z efektem po nałożeniu pianki do włosów, więc no, ale bardzo się cieszę, że nagrałam drugi raz odcinek, bo teraz to przynajmniej ma sens. Dobra, widzimy się jutro. Witajcie w kolejnym dniu. Jak widzicie, moje włosy się odgniotły, ale też pojawił się puch, ale przy tym również zrobiła się większa objętość. To można powiedzieć, ma wszystko na siebie wpływ, a mi się ta objętość bardzo podoba. Wczoraj, gdy skończyłam nagrania, poszłam na spacer w słońcu. Przed snem jeszcze sobie wtarłam wcierkę w skórę głowy, więc też tutaj jakby naruszyłam tą całą moją czuprynę. Oczywiście spałam na poszewce jedwabnej i w ananasie. No, wiecie, na pewno skręt w jakimś stopniu się rozprostował. Włosy nie są takie skręcone, jak były tuż po stylizacji. No ale ja też biorę to pod uwagę, że mój skręt się zmienił. Ja widzę, jak te włosy zaczynają się tutaj kręcić, mój naturalny skręt, a jak tutaj się kręcą. No po prostu często jest tak, że ten skręt to jest taki 3B tutaj na długości. Przepraszam, 3A. Patrząc na ogół, loki wyglądają ładnie, mimo że, tak jak powiedziałam, się tak troszkę rozprostowały w niektórych miejscach. Efekt mi się podoba. Jeśli chodzi o ten balsam, to ja go będę częściej na pewno używać. W ogóle bardzo się cieszę, że okazało się, że mogę ten produkt traktować solo, jako stylizator, a nie jako odżywka bez spłukiwania. Też proszę Was, jeśli używaliście ten produkt, to napiszcie proszę na dole w komentarzu, jaki macie typ skrętu i jak Wam on się sprawdził. Bo no ja mówię o moim typie skrętu, o moich włosach, a jeśli chodzi o fale, to niestety ciężko mi jest powiedzieć, czy Patrząc na skład, powiedziałabym, że będzie pasować, no ale nie mogę tego uznać za pewnik. Najlepiej jakbym po prostu zobaczyła Wasze komentarze i Wasze opinie na ten temat. Więc to by było chyba na tyle, co chciałam przekazać. Ten balsam teraz ląduje u mnie na pralce wśród stylizatorów, które używam często lub rotacyjnie na zmianę. Także no, ja jestem zadowolona, no nie wiem. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Czy będziecie chcieli wypróbować ten stylizator? Jak tak, to piszcie na dole. Ja oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, na grupę Gwardia Curly Madeleine. Pamiętajcie o regularnym peelingu skóry głowy i to by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something that.